Cześć moi kochani, witam was serdecznie, jestem Zajączek, a to jest Combo Map. Słuchajcie, do tego, żeby grać z nami, będziecie potrzebowali ProModsa, Roexa, Poland Rebuilding, Silesię, Rusmapę, Kirowa, Wołgę, South Region, co tam jeszcze? Inaczej, do tego będziecie potrzebowali paczkę, którą oczywiście możecie sobie ściągnąć w linku. Ja Was oczywiście zachęcam do subskrypcji, również tam jest link do Discorda, czasami sobie tam przesiadujemy, rozmawiamy na różne tematy. Wrzucę Wam również linka do Discorda, gdzie jest VSK, GM Transport. Wrzucę Wam również dwa linki do Hell Let Loose'a, jeżeli lubicie grać, czyli do CGT i Panzerjägerów. Jeszcze będziemy mieli m.in. Kraj Krasnodarski, Czelabińsk, KIROV i wszystko to będzie połączone razem ze sobą.
Nie wierzę.
Ale słuchajcie, to nie jest takie proste, bo do tego będziemy również potrzebowali tak naprawdę Road Connection, czyli takich jakby punktów łączących dane mapy, ale nie obawiajcie się, wszystko będziecie mieli w linku, także całą paczkę rozpakujecie i wrzucicie sobie do foldera mod. Także co? Zaczynamy zabawę. Słuchajcie, przeszliśmy teraz do gry. Musicie zobaczyć, jak muszą być ułożone po kolei modyfikacje, żeby nic nie było źle. Czyli RUSMAP Def daje wam podgląd na całą mapę. Będziecie mieli innego defa, będzie się to krzaczyło. Chyba że pobierzecie sobie też defa z ProModsa, no ale to już nie wnikam. Słuchajcie, stopujcie sobie, patrzcie, jak to idzie. Czyli SYBIR, SR Map, Volga Map, KIROV. To są te modyfikacje, które są potrzebne do tego, żeby na wschód mieć tereny i na południe, czyli tam między innymi ten kraj krasnodarski. Do tego jest RusMapa. Później macie ProModsy. Zobaczcie sobie, jak idą ProModsy. ProMods KONWÓJ. I teraz sobie zobaczcie. Klikacie sobie Steam Workshop, żeby to wam troszkę szybciej tutaj wyszło. Tu sobie wpisujecie, bo nie ma w tej paczce niestety, 2, 7, 3 ProMods. I powinno wam od razu wyskoczyć to. To też musicie mieć, żeby jeździć z nami w konwoju. Chyba że nie będziecie chcieli jeździć w konwoju, to nie musicie tego ściągać. Lecimy sobie. Są Polandy. Zaczyna się Silesia. Mówię, stopujcie sobie.
Jesteśmy zgubieni.
Rusmapy, te dwie, kolejne. Roex. Roex Grecja, bardzo ważne, bo też jest Roex bez Grecji, znaczy możecie też grać w Roexa bez Grecji, ale my akurat gramy z Grecją. Teraz sobie zobaczcie, tu jest właśnie Hybrid plus 1, czyli połączenie dróg. Roextended, czyli Roexa, ProModsa, Rusmapy i Poland Rebuilding. Tu mamy... Zajebiście, no spieprzyłaś mi wszystko, Ala! Do tego mamy połączenie Roexa. Daj mi to po prostu dokończyć.
Stary do garów.
Pobite gary.
Stary do garów.
Dobrze, no daj mi to zrobić.
Stary do garów.
Chodź tu, chodź tu, boisz się. Dobra, żartuję. Hybrid +1 to jest połączenie właśnie Roexa, ProModsa, Rusmapy i Poland Rebuilding. Plus do tego, jeżeli mamy właśnie South Region w postaci Krasnodarsku, tego całego obwodu, czy tam nie wiem jak ten kraj krasnodarski chyba, krasnodarski, no, kraju właśnie krasnodarskiego z Roexem. Zajebiście. I do tego jeszcze to. To jest bardzo ważne, ja na tym będę grał. Tu możecie sobie, jak wpiszecie sobie realistic, brutal, to musi być, bo też będziemy na tym grali. Słuchajcie, mgła, opady, grzmoty, troszkę tam jakby podkręcony silnik graficzny, w sensie nie silnik graficzny, a tak naprawdę gdzieś ta gra cieni, no to jest coś pięknego. No teraz przejdźmy sobie i zobaczmy, jak wygląda ta mapa. <sighs> 5 minutes later. Słuchajcie, jak wbijemy 3000 subków, to moja żona będzie z nami grała. Ha! Słuchajcie, a tak wyglądają w ogóle moje zarobki na YouTube. Z reklam oczywiście. Jest czym się chwalić. O, jest! Jeszcze nie mogę tego nawet wypłacić, ale trudno. Jakoś to. Słuchajcie, już wam pokazuję. Nie patrzcie na to, bo ja akurat nie wgrałem spolszczonych nazw, czy też w języku angielskim, bo mi się akurat to tam nie chciało. No, oprócz Poland Rebuilding, które właśnie tutaj widzicie, tu jest cały Poland Rebuilding, to tak, teraz mówię. Roex dodaje nam tereny Turcji, tutaj troszkę Rumunii daje, całą Ukrainę. Rusmapa daje nam tutaj Moskwę, te tereny przymoskiewskie, gdzieś tam jakieś pojedyncze miasta. Plus do tego, tak jak wam mówiłem, jest Kirow, Czelabińsk, to też jakoś tam się nazywa, Samara chyba, czy jakoś tak, ble, ble, ble. No i jest ten kraj krasnodarski, o którym wam mówiłem, ale żeby było połączenie tutaj dróg z Krymem, a także połączenia dróg z Ukrainą, no musieliśmy właśnie zastosować tą hybrydę. No i tak ogólnie prezentuje się mapa na tych modyfikacjach i na razie ja będę sobie na nich jeździł. Oczywiście, jeżeli będziecie widzieli, że robię live'a, będę starał się hostować serwer, ale także będę starał się wam wbijać jakąś notkę, informację wcześniej, przed tym, żebyście mogli sobie ze mną pograć. Wiadomo, wchodzimy sobie w Eurotrucka, bierzemy sobie tutaj, tu jest najważniejsze. Robimy sobie coś takiego jak nowy folder. Wpiszcie sobie na razie mod 15. Słuchajcie, wszystkie te modyfikacje, które teraz sobie wrzucicie, wrzućcie sobie do moda 15. Tutaj. Tu, do moda 15. I teraz posłuchajcie mnie. Jeżeli chcecie korzystać z moda tego 15, to jest bardzo proste, wiecie, żeby po prostu nie krzaczyły wam się różnego rodzaju modyfikacje, żebyście nie mieli z tym problemów, że trzeba coś włączyć, wyłączyć, jeszcze raz, wgrać, save'a, etc. Nie. I teraz robicie tak, jeżeli macie tutaj na mod, zmieniacie sobie tutaj nazwę, na przykład na mod 2, a ten mod 15 zmieniacie sobie na mod. I voilà, teraz gra będzie wam czytała ten mod. Czyli wejdziecie od razu do gry, będziecie mieli wszystkie modyfikacje. Także ja sobie zostawiam to, co miałem, to sobie zmieniam nazwę. Jeżeli później chcecie zrezygnować z tego, nie wiem, wpisujecie sobie mod 15, żebyście pamiętali, a tu, gdzie ja dałem mod 2, zmieniam na mod i voilà! I o to chodzi. Wchodzicie sobie w config, tutaj sobie weźcie, wyszukajcie max. Max convoy size zmieńcie sobie na 128, bo powiem wam, że wszystkie te konwoje, które są, one są ustawione maksymalnie na 8 graczy, nie będzie wam wyszukiwało mojego serwera, ja tam czasami stawiam na 9, 10, 15, 30, 80 max. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Page size zmieńcie sobie na 30. Te modyfikacje, które potrzebują naprawdę dużego zasobu, one będą się elegancko wczytywać, bo nieraz możecie zauważyć problemy, że na przykład, no nie wiem, nie renderują się pojazdy, albo dziwnie się renderują, albo nie mają drzwi, etc., albo gra się wiesza. To musi być też zmienione, bo jest tu troszkę tych modyfikacji. Jeżeli chcecie z nami grać, no to wiecie, to pamiętajcie, tak samo macie Discordy, pamiętajcie też o subskrypcji, też bardzo ważne. No i bawcie się dobrze z nami. A ja chciałbym oczywiście również podziękować tym osobom, które wspierają mnie jak i na YouTubie, jak i na Discordzie, a także materialnie. Dziękuję bardzo Pawełku, Robo dziękuję, Maksiu, Czesiu, Skorpionik, dobra, też ci nawet podziękuję. Jest i Andrzejek, jest Michałek, jest Wojtek, jest Korkus, jest Radzio, jest Adaś. Nawet nieraz dziewczyny mnie oglądają. Dzięki wam bardzo jeszcze raz. I nie zapomnijcie o subskrypcji. Całuję, buziaczki.